Cześć! Często pytacie nas o to, jak wyglądają lekcje w Mesterze. Dlatego też właśnie postanowiliśmy nagrać dla Was lekcje pokazowe, w których to nasi lektorzy, czyli Ania, Karolina, Maciek oraz Szymon, pokazują, jak przekazują wiedzę naszym kochanym kursantom, którym serdecznie z tego miejsca dziękuję za udział w nagraniu. Na wyższym poziomie z kolei możecie liczyć na to, że będziemy starać się jak najbardziej ubogacić Wasz zasób słownictwa. Między innymi poprzez naukę synonimów, antonimów i różne inne triki, które znane są tylko nam.
Og først så har jeg et par synonymer til søvn. Eller disse ordene betyr ikke 100% det samme, men mer eller mindre. Kan du prøve å lese disse ordene?
Altså å overnatte. En dupp og duppe. En blund og blunde, en høneblund. Og slumre en slumreknapp.
Ok. Forstår du noen av disse ordene?
Nei, men jeg syns at å overnatte er kanskje zaspać.
Nei, det er det ikke.
Ja.
Å overnatte, det betyr å ja, hvis du ikke sover hjemme. Ja, hvis du sover et annet sted enn i huset ditt, da kan du si at du overnatter for eksempel på hotellet eller hos noen. Ja, eller du kan si meg at ja, i helga skal du overnatte hos ei venninne. Det betyr du skal ikke komme til Poznań tilbake, men gå på fest og sove hos noen etter festen. Ok. Nesten en dupp i å duppe. Det gjør du når du har online skole, hjemmeskole, og det er veldig kjedelig, og du er veldig trøtt. Da har du kanskje lyst til å sove, men du kan ikke legge deg så helt. Så du sånn sover sånn litt. Ja, du sover og du våkner, sover og våkner. Sånn bare ja. Sover ikke helt, men litt.
Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie najtrudniejsze było przełamanie bariery w mówieniu. Więc w Mesterze wzięliśmy to sobie do serca i na pewno będziemy prowadzić z Wami ciekawe dyskusje, które sprawią, że nie będzie to żadnym problemem.
Har du noen gang gått i søvne?
Kanskje en gang da jeg var så trøtt, og det var kanskje ungdomsskolen, og jeg kom til morens min rom og sa til henne at jeg vil gå på feriene.
Gå på ferie? Eller dra på ferie?
Ja, gå på ferie. Ja.
Okej, men du husker det ikke?
Og bare kom tilbake, og det var bare det.
Okej, wow. Så du gikk på rommet til mora di, snakket med henne og kom tilbake.
Ja.
Okej, wow, det forstår jeg. Men du husker ingenting?
Nei.
Wow, det er veldig morsomt. Kan det å gå i søvne være farlig?
Ja, det syns jeg. Så jeg hadde en venninne som var så hardt i søvne, og hun gikk fra huset og tok heisen. Og ja, og det var bra at hennes foreldrene tok henne fra å ikke gå på veiene.
Foreldre? Ok, det stemmer. Så det kan skje noe farlig. Ja, for eksempel å gå ut av huset og på gata eller noe. Ok. Og sove på noe.
Przespać coś?
Przespać się z czymś, kanskje mer. Altså for eksempel hvis du må ta et vanskelig valg, eller ja, du kan bestemme om du vil kjøpe noe eller ikke. Da må du si ja, jeg må sove på deg. Jeg sove på det, for eksempel.
Za cel stawiamy sobie, aby na zajęciach nie było nudy. Jak to zrobić? Między innymi oglądając różne filmiki, słuchając pięknych piosenek i stosując różne gry interaktywne.
Ware.
Ja, varsel kommer fra et annet verb.
A. Ale to powiadomienie. I no, mhm.
Varsel, ja, stemmer.
Kamp. Kamp o kamp. O kampę? A kjempe. Tak właśnie się zastanawiam, tak mówię.
Ja, det stemmer. Det var litt vanskelig, men å kjempe. Ja, det er jo det. Det er det du gjør.
Mhm. Bun, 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 bun. Bønder. To jest ten farmer.
Ja, men det er ikke det. Bønn to jest modlitwa. Tyle mogę podpowiedzieć.
No to B to jest prosić. Nie. Ba to prosić.
B, ja.
B. Ba, bo, b. Nie wiem. B.
B to chyba duchy mówią. B to prosić, masz rację i też w sensie prosić Boga, <laughs> modlić się.
A, okej.
Nie uciekniecie także przed robieniem zadań domowych, ponieważ to pomaga utrwalić materiał i zapamiętać różne nowe słówka, więc z chęcią będziemy sprawdzać Wasze prace.
Jeżeli nie, to tylko til slutt hjemmeoppgave. Og hjemmeoppgave er en oppgave som jeg har for å oppsummere dette temaet. Jeg skal sende deg lenken, og det er å tilpasse, eller ja, tilpasse ordene til riktige kategorier. Altså her er det påstander eller setninger som du må si om de er konsekvenser av søvnmangel eller tips til økt søvnkvalitet. Er det forstått?
Ja.
Ok, supert.
Już od pierwszych zajęć, również na tych podstawowych poziomach, prowadzimy zajęcia w języku, którego się uczysz, więc nie uciekniesz od osłuchiwania się z językiem.
Jo, så här har vi en liten historia med några bilder. Och först, alltså vi ska prata om det, men kanske först är det bra att titta på ordlistan. Ja, på ordlistan så är det några ord som ska hjälpa dig med att säga vad finns på bilderna, vad händer på bilderna. Så kanske först kan du läsa orden för att kolla om du kan dem.
Nasi uczniowie uczą się również na własnych błędach, więc jeżeli powiecie coś nieprawidłowo, nasi lektorzy z pewnością to wychwycą i od razu poprawią, więc będziecie wiedzieli, co zostało powiedziane nie tak i mam nadzieję zapamiętacie to na dłużej.
Just det.
En klänning.
Mm.
En skjorta.
Mm. Här så har man sj-ljudet, alltså skjorta säger man.
En hytten.
Mm.
Hytta.
Lubimy, kiedy dużo mówicie, zadajecie nam pytania, na które z chęcią odpowiemy. Jednak jeżeli nie jesteście typem, który dużo mówi, to na pewno nie uchronicie się przed mówieniem w Mesterze. Stawiamy również na konwersację.
Kanske ska jag bara fråga på bilden nummer 3, alltså här, så är han i affären.
Mhm.
Och kan du kanske säga vad finns i affären? Det finns tröjor, men just det.
Że co znajduję, tak?
Alltså, co jest, nie? W tym. Ja, alltså det finns tröjor, men vad mer finns i affären?
Czyli tak, w sklepie to wtedy powiedzieć i affären eller på affärer.
Mm. I affären kan man säga. Mm.
I affären.
Na naszych zajęciach na pewno możecie liczyć na dużo śmiechu. Stawiamy na to, aby każdy dobrze się czuł, a zajęcia nie stresowały Was w żaden sposób.
Dobra, to co, czyli pytania na początek, tak jak Wam napisałam, to co? Kasia, hvordan går det?
Czekaj, czekaj, czekaj. Już nagrywamy.
No.
Ojej.
Ale spokojnie, to i tak oni z tego coś powybierają takiego ładnego.
O matko.
Zero stresu.
W Mesterze stawiamy na to, aby nauka była dla Was przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem. W jaki sposób? Między innymi wykorzystując różne ciekawe materiały interaktywne. Zresztą zobaczcie sami.
Dobra. Dobra, to teraz mamy czwarty obrazek i Dorian hvad er det?
Die er in Lampe.
Mhm, super. To możesz jeszcze następny wziąć.
Die er Stol.
Mhm, stół, tylko musisz jeszcze powiedzieć, czy in, czy it.
Stol. In. Die er in Stol.
Mhm. Mhm, in Stuhl. Dobra, następny. Kasia.
Die er it Uhr.
Mhm, super, it Uhr. Świetnie.